Chyba mój filmik z programem dla Koalicji Europejskiej nie trafił do właściwych adresatów, no bo jakoś się nie odezwali. Może zobaczyło go nie te 1,5 miliona ludzi, co trzeba? No cóż, tak bywa. Ale moja wyciągnięta dłoń do Was, koalicjo, dalej jest aktualna. Chociaż z drugiej strony, jak od 1,5 miesiąca słyszę, z kim opozycja pójdzie, a kto z nią nie chce iść do wyborów, no to jednak trochę się odechciewa. A może symetryści mają rację i rzeczywiście PiS aż tak bardzo się nie różni od Platformy? No bo jeżeli niektórzy radni Wrocławia, miejscy radni, głosują przeciwko odebraniu honorowego obywatelstwa Gulbinowiczowi, to ja już nie wiem, o co chodzi. No tak, no co tam, że ukrywał pedofilów, kogo to interesuje? Jak i tak większość posłów Platformy ma gdzieś prawo kobiet do aborcji, prawo do związków partnerskich. Albo wszyscy posłowie prawie na początku Sejmu ślubowali i powoływali się na Boga. Nikt wam nie broni wierzyć, ale dlaczego mieszacie swoją prywatną wiarę do stanowienia prawa w świeckim państwie? Co to ma ze sobą wspólnego? Albo tylko 4 posłów miało jaja, albo może jajniki i zagłosowało przeciwko rokowi Wojtyły, nad którym zbierają się coraz ciemniejsze chmury za chronienie pedofilów. No brawo dla tych posłów. A największe brawa w ogóle dla Krzysztofa Brejzy i dla Joasi Scheuring-Wielgus, bo naprawdę jesteście najbardziej pracowitymi posłami tej kadencji. I widać, że wam się chce, ale obawiam się, że sami nie wygracie tych wyborów za całą koalicję. Naprawdę wystarczy czasem tylko włączyć informacje, posłuchać newsów, żeby były fajne pomysły na kampanię. No podaję pierwsze z brzegu z tego tygodnia. Na przykład Pisowska Komisja Przyjazne Państwo uchwaliła, że państwo przestanie traktować pomyłki małych i mikroprzedsiębiorców za celowe. Tylko uzna po prostu, że to była pomyłka podatkowa. No mała rzecz cieszy, może i propaganda. Ale dlaczego to oni zrobili, a nie wy, Platformo? Gdzie jest wasz gabinet cieni? Przecież takie newsy dla małych przedsiębiorców, ułatwiające biznes, to powinniście właśnie wywrzucać każdego dnia, nawet 3 razy dziennie. Tego chce wasz elektorat. Dociera to do was? Następna informacja. Chorwacja zgłosiła chęć przystąpienia do strefy euro. No, Chorwacja, która w pełni demokratyczna jest od 20 lat, ma faszyzującą prezydentkę, a nawet oni wiedzą, że bez euro sobie nie poradzą. Kto ma w Polsce rozpocząć merytoryczną dyskusję natomiast na temat strefy euro, jak nie Platforma, skoro PiS potrafi tylko straszyć Unią i euro? Pokażcie Polakom, że euro nam się opłaca. Nie możemy tak myśleć, wierzyć ślepo sondażom. Polacy nie chcą euro. Jakby tak politycy kiedyś myśleli, to nie wiem, do tej pory byśmy jeździli konno, bo też się na początku ludzie na pewno bali aut.
Albo dzisiejszy news o pogłębiającym się kryzysie lekowym. Okej, jedne leki może się tam i uda sprowadzić, ale już zaraz będzie znowu kilkuset brakowało leków. A rząd uruchamia infolinię. No od tego problem nie zniknie. Koalicjo, to idealny moment na to, żeby powołać na przykład swoją komisję ekspertów do spraw leków i krok po kroku merytorycznie pokazać, jak my byśmy rozwiązali kryzys lekowy. Może to by wam właśnie przeniosło głosy na jesieni, takie konkretne rozwiązania. Jeszcze następna historia. Kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt młodych Polek i Polaków nie dostało się do liceów pomimo bardzo dobrych wyników w nauce. No i dlaczego z nimi się nie spotykać, nie zaprosić ich do wspólnego strajku, nie wyjść z nimi razem na ulicę? Może trzeba pogadać z ich rodzicami. A może to jest moment na, nie wiem, pomysł na licea społeczne, a nawet tajne komplety. Może emerytowani nauczyciele, oprócz tego, że pilnowali na maturach, chcieliby uczyć takich licealistów, którzy się nie dostali. Tym bardziej, że wiceminister potrafi im tylko zaproponować, że przecież mogą sobie wyjechać uczyć się za granicą. Naprawdę, jest wiele tematów, jest wiele pomysłów na kampanię, tylko trzeba się otworzyć, a nie zamykać, tak jak wy jutro planujecie i w sobotę w Pałacu Kultury i debatować nad utopijnym programem. Zrozumcie, że setki tysięcy w Polsce chce normalnego, demokratycznego państwa, nie znosi tych populistycznych rządów PiS-u i martwi się o was. I to, co ja mówię, to też mówię z troski o was, więc nie obrażajcie się znowu na mnie. Pamiętajcie, to jest ta moja wyciągnięta do was dłoń. Więc mam do was właśnie jedną radę. Najwyższa pora otworzyć swoje listy na ludzi, nie członków partyjnych, tylko ludzi, którzy każdego dnia przez ostatnie 4 lata walczyli o wolną Polskę. W całej Polsce, na ulicy. Wspaniali ludzie z KOD-u, które poznałam w całej Polsce. Super obywatele RP. Tak, Ewa Trojanowska, jesteś wielka. Świetne dziewczyny ze strajku kobiet. Eliza Michalik, która musiała odejść ze Superstacji. Janek Hartman, który ma bardzo dużo fajnych propozycji. Naprawdę, tych ludzi jest dużo, dużo więcej, którzy przez 4 lata toczyli, takich jak ja też, którzy przez 4 lata toczyli utopijny bój samotny z dyktaturą. No tak, tylko że żeby to zrobić, to najpierw musielibyście odbetonować swoje partyjne listy. A takiego nawet nie ma słowa odbetonować, prawda? Ale jeżeli to zrobicie, to myślę, że chętnie wszyscy z wami usiądziemy do okrągłego stołu opozycji. Ponad podziałami, pomimo różnic programowych, usiądziemy i schowamy urazy do kieszeni i zrozumiemy, że jest cel nadrzędny, jest to ratowanie naszego kraju.
Usiądziemy tylko na chwilę, bo potem ruszymy w Polskę walczyć o każdy głos. Akurat nam, działaczom bezpartyjnym, się chce, co udowadniamy całą aktywnością każdego dnia.